Panie trenerze, długa przerwa spowodowana drużynowym Pucharem Świata od ligi powoli dobiega końca. Przed nami arcyważne spotkanie w Toruniu. Będą jakieś zmiany w awizowanym składzie? Już teraz może pan coś powiedzieć, czy jeszcze tego nie wiadomo?
No, nie wiadomo tego, mamy dwóch zawodników w Pucharze Świata, więc e, mam nadzieję, że tam się nic nieprzyjemnego nie wydarzy i będziemy mieli dwóch mistrzów świata w zespole e, w tym roku, to, to inna sprawa. Także no, awizowany został skład najbardziej bezpieczny, jaki mogliśmy sobie zafundować.
Rozmawialiśmy z Adrianem Gomólskim i on powiedział, że tą przerwę wykorzystał bardzo intensywnie. Rozmawiał pan z nim? Widzi pan jakieś progresy odnośnie tego, jak przychodził do Falubazu?
Ja myślę, że u Adriana będzie progresja z meczu na mecz. On odjechał kilka wyścigów w tym sezonie i trzeba o tym dobrze pamiętać. Dzisiaj, jak widzieliśmy na treningu, zaprezentował się, się bardzo dobrze, więc e, myślę, że to na niego postawimy w e, niedzielę. Aczkolwiek decyzja myślę, że zapadnie jutro.
Ostatnio był pan w Częstochowie na Lidze Juniorów i chyba dobre wrażenie mogli tylko wywrzeć nasi juniorzy tym występem.
Tak, no cieszy, cieszy postawa oczywiście Adama Strzelca, cieszy postawa głównie Kamila Adamczewskiego, który zdaje się odnajdywać w końcu. Dzisiaj też nie najgorszy występ, jak zdążyłem zauważyć w Opolu na M D M P, więc no jakaś progresja jest. Mam nadzieję, że przekuje się to w dobry wynik w lidze.
Dzisiaj Falubaz zyskał nową zawodniczkę. Jaka jest pana opinia odnośnie tego, że, że Klaudia podpisała kontrakt w przyszłości, może starać się o miejsce w składzie?
No cieszę, cieszę się, że jest w Falubazie, jest ewenement, wydaje mi się, na skalę przynajmniej kraju. E, natomiast no, zdaję sobie sprawę i również Klaudia zdaje sobie z tego sprawę, że do profesjonalnego speedwaya i do takiego poziomu ekstraligowego czy ligowego w ogóle jeszcze, jeszcze dużo pracy. No ale to, że ma tego świadomość, cieszy i widać, że jest ambitną, fajną dziewczyną. Wydaje się, że, że wie, o co chodzi w, w żużlu. No zobaczymy, jak daleko zajdzie.
Jeszcze słówko odnośnie tego niedzielnego meczu. Apator wystąpi, wiadomo, bez Chrisa Holdera, my bez Andreasa Jonssona. Kto jest faworytem tego spotkania?
Każdy ma swoje problemy. My się nie interesujemy problemami kogoś. Staram się skupiać na tym, żeby się przygotować jak najlepiej. To robimy i mam nadzieję, że pojedziemy bardzo dobre spotkanie w Toruniu.